Strategikon. Podcast o potędze w czasie i przestrzeni. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. Od czasu do czasu możemy przeczytać bądź usłyszeć o renesansie geopolityki, czy też renesansie realizmu w stosunkach międzynarodowych. Tego typu głosy wynikają najczęściej z takiej wiary w fakt, że istniała jakaś pauza w stosowaniu realizmu w stosunkach między państwami, czy też nastąpiła jakaś pauza, zawieszenie wpływu geografii na procesy polityczne. Moim zdaniem jest ona pokłosiem, tego typu wiara jest pokłosiem między innymi teorii końca historii Francisa Fukuyamy. W mojej opinii nigdy nie mieliśmy do czynienia z żadną pauzą, z żadnym zawieszeniem teorii realistycznej w stosunkach międzynarodowych, czy też praktyki realistycznej, stosowaniem właśnie w praktyce politycznej zasad realizmu. Podobnie jak nie mieliśmy do czynienia nigdy z zawieszeniem wpływu geografii, czynników przestrzennych na procesy polityczne. Stąd warto jest analizować, warto jest czytać klasyków, klasyków strategii, klasyków realizmu. I to nie tylko tych z XX wieku, ale także tych starożytnych, ponieważ pewne zasady, pewne mądrości, pewne zalecenia strategiczne są niezmienne i one się nie zmieniły absolutnie od czasów starożytnych. Jednym z takich bardzo istotnych, fundamentalnych źródeł w studiach strategicznych i w geopolityce jest niewątpliwie Wojna Peloponeska, której autorem był wybitny historyk starożytny grecki Tukidydes. To właśnie w tym utworze znajduje się bardzo istotny fragment, który w sposób lapidarny oddaje istotę, kwintesencję realizmu w stosunkach międzynarodowych. Ta część zawarta w Księdze Piątej Wojny Peloponeskiej nosi nazwę Dialogu Melijskiego. Scena, którą Tukidydes opisuje, miała miejsce w 416 roku przed naszą erą w wyspiarskim mieście Melos. To właśnie na Melos rozbili swój obóz dwaj wybitni ateńscy strategowie, Kleomedes i Tejzjas, którzy stojąc na czele ponad 3000 ludzi, członków korpusu ekspedycyjnego, wysłali swoje poselstwo. Wysłali swoje poselstwo tuż przed przystąpieniem do oblężenia miasta, aby zaproponować Melijczykom poddanie się.
Warto tutaj nakreślić nieco rys historyczny i kontekst strategiczny tych wydarzeń. Ateny wówczas toczyły konflikt hegemoniczny ze Spartą. Dialog melijski odbywa się podczas II wojny peloponeskiej. Ateny po roku 480 przed naszą erą rosły nieustannie w siłę. Zawiązywały szereg sojuszy z różnymi państwami, miastami greckimi. Stworzyły swój sojusz polityczno-militarny nazywany Ateńskim Związkiem Morskim, czy też inaczej Związkiem Delijskim, który w najwyższym stopniu niepokoił rywalizującą z Atenami Spartą. Ateny były potęgą morską i można powiedzieć nieco kolokwialnie, że rzuciły przysłowiową rękawicę lądowemu mocarstwu, czyli Sparcie. Pierwsza wojna peloponeska, toczona w latach 460-446 przed naszą erą, tak naprawdę tylko na krótko powstrzymała ekspansję potęgi morskiej, ekspansję Aten, która była tak naprawdę głównym powodem II wojny peloponeskiej, która wybuchła w roku 431 i trwała do roku 404 przed naszą erą. To wówczas właśnie w trakcie II wojny peloponeskiej nastąpiło oblężenie Melos. Warto tutaj wspomnieć, że Melos zostało założone przez kolonizatorów spartańskich, płaciło Sparcie daninę. Flota spartańska, lacedemońska, innymi słowy mówiąc, mogła korzystać z portu w Melos. Niemniej jednak Melijczycy starali się zachowywać absolutną neutralność w istniejącym konflikcie hegemonicznym między Atenami a Spartą. I tak również starali się argumentować swoją postawę wobec Ateńczyków, którzy chcieli ich namówić nie tylko do bezwarunkowego poddania się, ale także do przyłączenia się do Ateńskiego Związku Morskiego. I ten dialog, który jest toczony między poselstwem Ateńczyków a Melijczykami, w sposób niezwykle, niezwykle wymowny pokazuje argumentację jednego z mocarstw wobec, można powiedzieć, kolonii, czy też państwa będącego, mówiąc współczesnym językiem, junior partnerem konkurenta do hegemonii w tej części świata. I tutaj posłużę się kilkoma cytatami, które zilustrują nam właśnie istotę realizmu. Wszystkie cytaty będą pochodziły z wydania Wojny Peloponeskiej w przekładzie pana Kazimierza Kumanieckiego i opracowaniu pana Romualda Turaszewicza.
Wydanie z Wrocławia z 1991 roku. Tak jak już powiedziałem, dialog melijski jest umieszczony w księdze piątej. Ateńczycy mówią, cytuję: Nie będziemy tutaj wygłaszać długich i niewzbudzających wiary przemówień, ani opowiadać pięknie o tym, że panowanie słusznie nam się należy, gdyż pokonaliśmy Persów, albo o tym, że zaatakowaliśmy was, ponieważ nas skrzywdziliście. Lecz i was ze swej strony prosimy, nie myślcie, że przekonacie nas twierdząc, że jako lacedemońscy koloniści nie mogliście się przyłączyć do naszej wyprawy, albo że nie wyrządziliście nam żadnej krzywdy, lecz starajcie się osiągnąć to, co według waszego obopólnego przekonania istotnie leży w granicach możliwości. Przecież jak wy, tak i my wiemy doskonale, że sprawiedliwość w ludzkich stosunkach jest tylko wtedy momentem rozstrzygającym, jeśli po obu stronach równe siły mogą ją zagwarantować. Jeśli zaś idzie o zakres możliwości, to silniejsi osiągają swe cele, a słabsi ustępują. Widzimy tutaj pierwszą część argumentacji Ateńczyków, którzy w pierwszej części tak naprawdę odrzucili jakiekolwiek, można powiedzieć, moralne uzasadnienia chęci swojej dominacji nad Melos. Powiedzieli wyraźnie, że tutaj nie chodzi o to, że panowanie słusznie im się należy, ponieważ pokonali właśnie w 480 roku przed naszą erą Persów, czy też nie powołują się na jakiekolwiek krzywdy, które Melijczycy im w przeszłości wyrządzili. Tak naprawdę wychodzą wprost z idei konfliktu hegemonicznego. Z idei konfliktu hegemonicznego. Odwołują się wprost do logiki siły. Mówią, że sprawiedliwość istnieje, czy jest możliwa w relacjach ludzkich. Tutaj mamy jasno powiedziane, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy po obu stronach istnieją równe siły. W przeciwnym razie to silniejsi osiągają swoje cele, a słabsi muszą ustąpić. A słabsi muszą ustąpić. Bardzo ciekawa jest argumentacja samych Melijczyków, którzy będą odpowiadać, ale tutaj Ateńczycy dodają jeszcze, że chcą bez wysiłku opanować Melos, a jednocześnie zagwarantować Melijczykom ocalenie. Na to Melijczycy odpowiadają, cytuję: Lecz jakże może być równocześnie dla nas korzystna niewola, a dla was panowanie? Ateńczycy odpowiadają: owszem, Gdyż poddając się możecie uniknąć ostatecznego nieszczęścia, a my, oszczędzając was, możemy przez to zyskać. Melijczycy. A czy nie moglibyście się na to zgodzić, żebyśmy zamiast być waszymi wrogami, zostali waszymi przyjaciółmi i nie mieszając się do niczego, zachowali neutralność? Ateńczycy. Nie, gdyż nienawiść wasza nie przynosi nam takiej szkody jak przyjaźń. Wasza przyjaźń jest w oczach naszych poddanych znamieniem naszej słabości, podczas gdy nieprzyjaźń oznaką naszej potęgi. I dalej. Poddani nasi uważają, że rzeczowych argumentów nie zabraknie ani jednym, ani drugim. Sądzą jednak, że niektóre państwa zachowują niepodległość dzięki swej sile, a my tylko z obawy ich nie zaczepiamy. W rezultacie, jeśli was pobijemy, nie tylko zwiększymy zasięg naszego panowania, lecz je także zabezpieczymy, zwłaszcza że jako wyspiarze i słabsi od innych nie zdołacie się utrzymać przeciwko nam, władcom morza. Melijczycy. A czyż w neutralności pewnych państw nie widzicie gwarancji bezpieczeństwa? Czyż bowiem nie zrobicie sobie wrogów z państw neutralnych, skoro zobaczą, jak z nami postępujecie i dojdą do przekonania, że kiedyś także ich zaatakujecie? Czyż takim postępowaniem nie powiększycie tylko liczby waszych nieprzyjaciół i nie zrobicie sobie wrogów nawet z tych, którzy o tym obecnie nie myślą i to wbrew ich woli? Ateńczycy. Bynajmniej. Nie uważamy bowiem za groźne dla nas istnienie kilku wolnych państw na lądzie stałym, które długo nie będą się zastanawiać, jak się przed nami bronić. Za groźniejszych uważamy takich, jak wy, niezawisłych wyspiarzy i wszystkich, którzy niechętnie znoszą przymus naszego panowania. Ci bowiem, idąc za nieprzemyślanym popędem, najłatwiej mogą wtrącić zarówno siebie samych, jak i nas w oczywiste niebezpieczeństwo. Koniec cytatu. Ten dłuższy fragment dialogu między Ateńczykami a Melijczykami pokazuje bardzo dobitnie argumentację realistów. Przede wszystkim fakt, że w dobie konfliktu hegemonicznego nie mogą istnieć państwa neutralne, nie mogą istnieć podmioty zachowujące się w sposób obojętny wobec toczącego się konfliktu. To jest niemożliwe w tym konflikcie i wynika po prostu z teorii konfliktu hegemonicznego i logiki siły. Tutaj Melijczycy próbują argumentować, że tego typu postawa Ateńczyków, którzy podbijają neutralny kraj, może popchnąć inne państwa neutralne przeciwko Atenom. Jednakże Ateńczycy bardzo szybko zbijają ten argument, argumentując, że w oczach ich poddanych istnienie niepodległego państwa, czy też państwa zachowującego neutralność, będzie pokazywać, że to państwo posiada siłę, że jest w stanie się oprzeć przeciwko Atenom, że Ateńczycy są zbyt słabi, aby je podbić, co również będzie zaburzać logikę równowagi, będzie zaburzać logikę konfliktu hegemonicznego, ponieważ jeżeli jedno państwo może być neutralne, mogą zachować taką neutralność inne państwa i wpływać w ten sposób na równowagę sił. A z teorii realizmu wiemy doskonale, że państwami, podmiotami politycznymi rządzi strach. Strach przed utratą pozycji, przed utratą prestiżu, przed utratą swojej pozycji w systemie międzynarodowym. Stąd istnienie niepodległego czy też neutralnego państwa w dobie konfliktu hegemonicznego jest po prostu niemożliwe i to z tego fragmentu wyżej przeze mnie cytowanego doskonale, doskonale wynika. Kolejny cytat. Ateńczycy. Czyż więc nie sądzicie, że korzyść idzie w parze z bezpieczeństwem, natomiast z niebezpieczeństwem połączony jest czyn piękny i sprawiedliwy, a Lacedemończycy po większej części nie lubią narażać się na ryzyko? Melijczycy. Ależ nie. Sądzimy, że dla nas chętnie narażą się na niebezpieczeństwa, uważając nas za pewniejszych od innych, ponieważ sąsiadujemy z Peloponezem, a z tym muszą się liczyć w działaniach wojennych. Również ze względu na nasze poglądy i pokrewieństwo szczepowe budzimy u nich większe zaufanie niż inni. Ateńczycy. Przecież dla tych, którzy mają przyjść komuś z pomocą, nie jest gwarancją sympatia tych, którzy ich wzywają, ale siła, którą oni dysponują. A Lacedemończycy większą na to uwagę zwracają niż wszyscy inni. Atakując sąsiadów, nie mają zaufania we własne siły i korzystają przy tym z pomocy licznych sprzymierzeńców. Z tego wynika, że ich lądowanie na wyspie nie jest prawdopodobne, gdyż panowanie na morzu jest w naszym ręku. Koniec cytatu.
Ten fragment dobitnie pokazuje, że wiara w sprawiedliwość w stosunkach międzynarodowych, wiara w przyjaźń, wiara w fakt, w jakiekolwiek pokrewieństwo. Tutaj mówimy o pokrewieństwie szczepowym. Ja Państwu wspominałem na samym początku, że Melos założyli kolonizatorzy spartańscy. Nie ma większego znaczenia w stosunkach międzynarodowych. Jakikolwiek sentyment wynikający z pokrewieństwa, z wspólnego korzenia etnicznego, ze wspólnego języka, ze wspólnej nawet tradycji i historii, nie ma żadnego znaczenia. Znaczenie mają przede wszystkim siła i interesy. Siła i interesy. W tym przypadku kluczem jest dysproporcja w siłach, dysproporcja w potędze. Sparta jako lądowe mocarstwo nie jest w stanie dokonać projekcji siły, skutecznej projekcji siły na Melos, gdyż samo Melos nie jest w stanie zagwarantować bezpieczeństwa oddziałom spartańskim, oddziałom lacedemońskim. Również potęga lądowa Melijczyków jest zbyt słaba, aby Spartanie, aby Lacedemończycy mogli realnie traktować to w konfrontacji ze swoimi konkurentami, z Ateńczykami. W związku z czym ta dysproporcja sił jest absolutnie tym czynnikiem, który zdaniem ateńskich strategów spowoduje to, że Melos pozostanie osamotniona, że Sparta nie przyjdzie jej na pomoc, ponieważ w relacjach międzyludzkich, w relacjach międzypaństwowych liczy się konkretna, realna siła. Bezpieczeństwo z tego wynika, z tego pasusu i z całego dialogu melijskiego wynika fakt, że bezpieczeństwa nie gwarantują sojusze oparte chociażby na tak pięknych ideałach jak sprawiedliwość czy jak pokrewieństwo etniczne, ale realna, absolutnie realna siła. Absolutnie realna siła. Spójrzmy na kolejne argumenty Melijczyków. Spójrzmy na ich decyzję, którą opisuje Tukidydes. Cytuję. Melijczycy, pozostawszy sami, powzięli decyzję zgodną z tym, co mówili podczas spotkania z Ateńczykami i dali następującą odpowiedź. Ateńczycy, nie zmieniliśmy naszych poprzednich poglądów. Nie damy w jednej chwili odebrać wolności miastu, które od 700 lat zamieszkujemy, lecz ufając losowi, kierowanemu ręką boską, który dotychczas zapewnił nam przetrwanie, oraz przy pomocy ludzi, mianowicie Lacedemończyków, będziemy starali się ocalić. Wzywamy was, abyście nam pozwolili być waszymi przyjaciółmi i zachować neutralność oraz żebyśmy Oraz żebyście zawarłszy z nami układ, jaki wyda się stosowny obu stronom, odeszli z naszego kraju. Taką odpowiedź dali Melijczycy. Ateńczycy zaś, przerywając w końcu rozmowy, oświadczyli: na podstawie waszych decyzji wydaje nam się, że jesteście jedynymi ludźmi na świecie, którzy bardziej liczą na przyszłość niż na teraźniejszość, którzy kierując się własnymi życzeniami, patrzą na rzeczy niepewne, jakby na pewną rzeczywistość. Im bardziej liczycie na Lacedemończyków, szczęście i nadzieję, tym większego doznacie rozczarowania. Koniec cytatu. W tym fragmencie mamy bardzo ciekawe odwołanie się Melijczyków do z jednej strony historii, do jednej strony do tradycji. Odwołują się tutaj do 700 lat swojego zamieszkiwania na tej wyspie. No i z drugiej strony odwołują się po raz kolejny do sojuszu z Lacedemończykami, sojuszu ze Spartą i odwołują się do wiary, że to właśnie Sparta będzie ich chronić, odwołują się konkretnie do tego sojuszu. No i bardzo ciekawe, co warte podkreślenia, argumentują, że ufając losowi kierowanemu ręką boską, czyli odwołują się tutaj do logosu, odwołują się tutaj do absolutu, do czynnika transcendentnego, wierzą, że to pozwoli im zachować neutralność i deklarują przyjazne zamiary, czyli deklarują, wyrażają taką wolę i chęć, aby Ateńczycy pozwolili im być swoimi przyjaciółmi. Mamy tutaj klasyczną wiarę w przyjaźń między narodami, w klasyczną, taką można powiedzieć, wiarę w przyjaźń między ludźmi, czyli w dobre intencje w relacjach międzypaństwowych czy w relacjach międzynarodowych i pokładanie wiary właśnie w czynnik opatrznościowy. Ateńczycy bardzo twardo, bardzo realistycznie właśnie pokazują, iż Melijczycy ulegają myśleniu życzeniowemu, iż patrzą na przyszłość, nie zaś na teraźniejszość, nie patrzą na realny stosunek sił, tylko wierzą w zapewnienia Spartan, iż ci będą ich bronić na mocy tego sojuszu, który mają. Niemniej jednak uważają strategzy ateńscy, iż spotka Lacedemończyków wielkie rozczarowanie, ponieważ ich myślenie jest myśleniem czysto, czysto życzeniowym.
Zobaczmy, jak Tukidydes opisuje koniec dialogu melijskiego i koniec tego fragmentu, tego epizodu wojny peloponeskiej z 416 roku przed naszą erą. Cytuję. Melijczycy poddali się Ateńczykom, pozostawiając im decyzję o swoim losie. Ci zaś wszystkich mężczyzn, którzy im wpadli w ręce, wymordowali. Dzieci i kobiety sprzedali w niewolę. Miasto zaś sami skolonizowali, posławszy później 500 osadników. Koniec cytatu. Oblężenie Melos i ten korpus ekspedycyjny, który podporządkował wyspę Ateńczykom, czy też Ateńskiemu Związkowi Morskiemu, odniósł sukces, ponieważ nie doszło do pomocy ze strony Sparty, nie doszło do pomocy ze strony Związku Peloponeskiego dla Melijczyków. Pokazał bardzo dobitnie ten dialog najważniejsze elementy teorii realistycznej w jej klasycznym wymiarze, czyli fakt, że sprawiedliwość między państwami istnieje tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mamy po obu stronach równe siły. Kolejna kwestia to fakt, że w relacjach międzynarodowych summa summarum zawsze ostatecznie decyduje twarda, twarda siła. Fakt pokazany, że myślenie życzeniowe, odwoływanie się do opatrzności, do czynników, można powiedzieć, nieracjonalnych, jest sprzeczne z praktyką w stosunkach międzynarodowych. Również fakt, że fakt samego sojuszu, który nie gwarantuje, nie stanowi głównej gwarancji bezpieczeństwa, głównej gwarancji właśnie pewnych relacji dobrosąsiedzkich, pokazuje, że w relacjach międzypaństwowych należy opierać się przede wszystkim na sile własnej. Przede wszystkim na sile własnej, nie zaś na sojuszach, nie zaś na ślepej wierze w sojusze czy w pokładaniu swojej nadziei właśnie na pomoc innych. Myślę, że ten krótki odcinek dzisiejszy jest wart zapamiętania. Niewątpliwie polecam Państwu lekturę całej wojny peloponeskiej, która stanowi bardzo ciekawe studium strategiczne, bardzo ciekawe studium polityki realnej i myślę, że warto się uczyć na klasycznych tekstach strategicznych, takich jak Wojna Peloponeska i takich jak Dialog Melijski. Dziękuję Państwu za uwagę.